W ostatnich latach bycie rolnikiem wcale nie jest łatwe. Niestety ze względu na zmiany klimatu coraz bardziej opłacalność rolnicza maleje. Dlatego oprócz kwestii finansowych w rolnikach musi być również zamiłowanie do uprawy gleby. W rolnikach musi się budzić tak zwana dawna miłość do ziemi. Jestem trzecim pokoleniem prowadzącym gospodarstwo rolne. Mój dziadek przejął tutaj, tworzył niejako to gospodarstwo od bardzo małego areału. Mój tato od 1981 roku do roku 2011 w znaczący sposób powiększył areał posiadanego gospodarstwa. W minionych latach ten areał przekroczył już 300 hektarów. W profilu gospodarstwa możemy znaleźć zboża, kukurydzę, rzepak. W swoim gospodarstwie bardzo często staramy się zakładać tak zwane demofarmy, gdzie wysiewamy przynajmniej kilka odmian. Z tego później staramy się wybrać te, które najlepiej się sprawdziły w naszym gospodarstwie i w naszych warunkach. W ubiegłych latach zauważyliśmy, że odmiany hodowli smolickiej bardzo dobrze radziły sobie pomimo pogłębiających się suszy. Doceniamy postęp genetyczny. Dlatego w tym roku zasialiśmy odmianę SM Zawisza oraz SM Pomerania. SM Pomerania z uwagi na bardzo krótkie FAO wynoszące 200, wykorzystujemy je we wczesnych siewach, chcąc bardzo szybko zebrać tą kukurydzę, gdyż ona bardzo szybko oddaje wilgoć już na polu. Można byłoby ją stosować, co my też praktykujemy, po zbiorze wczesnych ziemniaków. Drugą odmianą jest odmiana SM Zawisza VO 240-250. Jest to niejako wybór przeciwległy całkowicie z uwagi na zmiany klimatyczne. Staramy się dywersyfikować wpływ pogody na zbiory. Dlatego decydujemy się zarówno na siew bardzo krótkiego FAO, jak i bardzo długiego FAO.
SM Pomerania o VO 200 to najwcześniejsza odmiana w ofercie HR Smolice przeznaczona na ziarno lub CCM. Wysoki potencjał plonowania potwierdziła w doświadczeniach porejestrowych, plonując powyżej wzorca stanowiącego średnią z wszystkich odmian. Gwarantuje zbiór suchego ziarna bez względu na przebieg pogody, a tym samym niższe koszty suszenia. Krótki okres wegetacji odmiany to możliwość opóźnionych zasiewów lub wczesnego zbioru.
SM Pomerania stanowi także świetną alternatywę na wczesną kiszonkę o wyśmienitych parametrach jakościowych. SM Zawisza OV 240 do 250 to odmiana przeznaczona na kiszonkę, a w drugim i trzecim rejonie także na ziarno i CCM. Bardzo dobry wzrost początkowy umożliwia wcześniejszy wysiew na wiosnę. Zawiszę cechuje wysoka zawartość suchej masy w kolbach. Obie odmiany cechuje podwyższona odporność na fuzariozy i głownię guzowatą. Zaleca się je na słabe stanowiska glebowe. Wreszcie wyjątkowo dobrze znoszą niedobory wody. HR Smolice. Innowacyjne odmiany dla współczesnego rolnictwa.